Możecie równie dobrze też usiąść sobie na krześle. Ja będę je wykonywać w pozycji stojącej, bo dodam jeszcze dodatkowy ruch. I tak sobie powolutku zakręcamy kółka. Łokcie trzymamy blisko ciała, cała górna część ramienia jest blisko naszej sylwetki. Jeszcze parę razy. Zmieniamy kierunek. Pozycję mamy ładnie wyprostowaną, ściągamy barki do tyłu, pracują mięśnie między naszymi łopatkami. Kto siedzi, to siedzi. Kto ze mną maszeruje, zaliczamy jeszcze dodatkowo kroki. Świetnie, a teraz spróbujmy wykonywać ruchy w przeciwnych kierunkach. W dalszym ciągu zakreślamy małe koła. Zmieniamy kierunek. No to już jest większa koordynacja. Nie dość, że dłonie, to jeszcze nogi. <laughs> Ale czemu nie? Myślę, że ci, którzy już są długo ze mną na kanale, już są naprawdę takimi wprawionymi, aktywnymi seniorami, to myślę, że nie będzie problemu.